Dzisiaj przedstawimy Wam Seata Leona jeden dziewięć T D I A R L-a. E, kopci bardzo na niebiesko i czuć po prostu ewidentnie ropą, wtryski podmienione, silnik podmieniony. Już po prostu szukam pomocy, żeby go jakoś wziąć, poprawić, żeby to nie dymiło, w miarę normalnie jeździło. No i wrócił do stanu pierwotnego. dwa tysiące czwarty samochód ma na liczniku trzysta czterdzieści cztery tysiące. Użytkuję go ponad dwa lata. Przez ten okres użytkowania, tak jak powiedziałem, został wymieniony silnik, pompowtryskiwacze, naużywane elki. No i chyba praktycznie tyle.
Co dzisiaj będziemy robić?
Co dzisiaj będziemy robić? Na pewno, tak jak z Tobą rozmawiałem, to będziemy płukać układ wtryskowy i silnik płukankami T E C dwa tysiące.
Jakie są korekty?
Korekty na dwóch wtryskiwaczach wychodzą ponad normę, czyli tam skala jest do dwóch dziewięćdziesięciu dziewięciu. To na czwartym wtryskiwaczu jest ponad trzy, na drugim jest równe dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. T E C dwa tysiące. Pokażemy pod maską auto i będziemy się brać za płukanie układu wtryskowego. Dobra, no to próbujemy, robimy odpał. Nie myślałem, że to... Tu ten przewód mamy doprowadzający paliwo do układu, ten mamy powrót. No i musimy obydwa zdjąć, wziąć filtr, połączyć ze sobą, żeby nam paliwo nie uciekało i węże włożyć do płukanki. I mamy. I mamy filterek połączony ze sobą. Opaseczki weźmiemy, przykręcimy. Warsztat mamy. O, tutaj to się przykręciło. No to tak, będziemy zaczynać płukanie silnika i płukanie układu wtryskowego. Jedną płukankę będziemy lali do układu wtryskowego, drugą, drugą będziemy wlewać do silnika. No i zaczynamy, czyli odkręcamy.
Tak.
Ta idzie do silnika, tak? Ta idzie do silnika. A to ja bym jeszcze sobie taką rzecz jedną zrobił. O. Weź na bok. Żeby nie uronić ani kropli. Tutaj, o, tak. To wlejemy do silnika. No i jeden produkt mamy wlany cały.
Ile wchodzi oleju?
Olej wchodzi niecałe cztery litry. Olej mamy kupiony na wymianę. Jest to Castrol, oczywiście tak jak producent zaleca. Ludzie mogą krytykować, że to jest zły olej, ale ja zalewam wszystko według producenta. Tak jak zostało napisane, to tak lejemy. I to lejemy teraz do słoika.
No i mamy wlane. Tutaj chyba Rafała będzie prosić. No korekty po ile? Pół godziny minęło?
Mhm.
No pół godzinki gdzieś minęło. Po płukaniu tekiem wyrównują się. No zobaczymy, jak będzie na końcu, jak wypiję całą płukankę, wymienimy olej, odpalimy go. Na razie jestem bardzo zadowolony z efektu.
No i co? O, oszukiwane czy nie?
Nieoszukiwane. Nawet praca silnika się uciszyła. Korekty jak widać na komputerze się poprawiają. Żeby nie było, jak ktoś mówi, że to pic na wodę, to jednak tak nie jest. W gazie. Druga.
Tutaj, gdzie paliwo nie docierało u góry, a tu, gdzie docierało, nie?
Mhm. Ojejku. No to wypukało trochę tego. I teraz wymiana oleju.
O, <laughs> najlepiej jak się samemu zrobi.
Po wymianie oleju, po czyszczeniu wtryskiwaczy.
Korekty naprawdę dużo spadły. Jestem zadowolony z efektu, bo przede wszystkim samochód nie kopci.